Cześć i siemanko, witam was w kolejnym odcinku, tutaj Mistrz Yodu i dzisiaj będę pokazywać lokację wszystkich ciast na mapie. Pierwsze co to będę pokazywać oczywiście właśnie nasze ukochane ciasta. Pokażę teraz w nowej grze. Tam jest jeden z manekinów, jak widać. Jeden, tam jest. U góry, na samej górze jest drugi, lekko widać go. Może wezmę sobie telewizor. Dobra. Może teraz będzie lepiej widać. O, tam jest widać taką główkę, no niestety lepiej nie pokażę. To jest nowy seed, wygenerowany specjalnie i będę dzisiaj pokazywać właśnie, gdzie są manekiny. Pokażę każdą lokację. Tutaj. Pierwszy to jest, tam jest jeszcze jeden manekin i kod jest 2369, 2369, 2, 3, 6, 9 i odpala nam się to. Będziemy musieli wskoczyć na tą platformę, nie udało mi się. Dobra. No, ajaj. Fajnie. Dobra. Nie udało się, ale wygoniliśmy sąsiada, przez co możemy go walnąć z całej mety, ominąć go i wejść sobie na tory. Pokażę wam innego manekina. Później wrócimy do tamtego, bo za zdobycie wszystkich <clears throat> manekinów dostaje się trofeum. Dobrze. Jak widać, jest tam już jeden kawałek, ale nas on nie interesuje. Tutaj leżał manekin, chyba wziąłem go <coughs> w ostatnim odcinku i jest tam. Ale właśnie tutaj jest ten jeden manekin. Dobra.
Leci! No nie udało się. No, jest tam jeden manekin i on stoi przy... Nara. Ciekawie. No ciekawie, no nie powiem, że nie. Byłoby mi łatwiej pokazać w starym naszym zapisie, moim zapisie. <clears throat> Ale lepiej mi się pokaże tutaj. Tutaj jest jeden manekin, który mi spadł, albo ja go tam rzuciłem, już nie pamiętam. Na pewno coś się z nim działo. Dobra, tu się nie dostaniemy w ten sposób. Trzeba zrobić 360. No i fajnie. Dobra, to zbierzemy po prostu pierwszego manekina. Tutaj mamy pierwszego manekina. I te manekiny będzie trzeba je poustawiać. Tam na samej górze jest jeden manekin i pokażę, jak to powinno wyglądać. Pierw pokażę wszystkie lokacje. Musiałbym mieć odblokowane. Jest tam. No i tam jest jeden z tych manekinów. Będzie trzeba je wszystkie zebrać. Ja pokażę dokładnie, do jakiego pokoju będzie trzeba się dostać i... Dobrze, dalej. Na samej górze jest manekin, tutaj jest manekin, tu jest manekin i jeszcze w jednym miejscu był manekin. Gdzie on był? Chwila. Tutaj nie było manekina, tam był manekin, tu był manekin, tu jest manekin i tam jest manekin. Czyli chwila. Raz, dwa, trzy, cztery. Na dachu jest manekin, jak dostaniecie się na sam dach. Tutaj jest manekin, co już pokazałem wam tą zagadkę, po prostu potrzeba lunety. Tamten to jest z ostatniego odcinka o pokoju z żelaznymi drzwiami, chyba pokazałem wam. Nie, o gramofonach. Pokazałem wam, jak działają gramofony, jak się ich powinno stosować. I tam powinien być właśnie jeden z manekinów. I teraz pokażę wam. Właśnie tutaj mamy do dzisiejszej jednej z zagadek, ale pierw skupimy się na torcie pierwszym, który możemy uzyskać. To jest pierwszy tort.
No i dobrze. Pierwszy tort. Mamy pierwszy tort. Jeden jest w pokoju, właśnie tym, co mamy tam wszystko zanieść. Drugi tort jest... Będę musiał chyba zejść. Drugi tort. Gdzie był drugi tort? Może zdecę. Drugi tort był na pewno na dachu. Mogę to pokazać na swoim... On się tutaj tak szybko nie dostanie jak ja. Chyba. Tak myślę. Dobra. Tutaj, jak wejdziemy na tym... Nie, nie wejdę. Może mi się uda jakoś inaczej pokazać. Dobra, chyba pokażę na swoim starym zapisie. Tutaj trzeba wejść sposobem na tą rurę jakimś. Już nie pamiętam jakim, ale trzeba wejść sposobem na rurę. A po prostu na nią skoczyć. Na tą rurę, jak tutaj przy torach. Skaczesz na nią, podstawiasz się trzema pudłami, rzucasz w okno, które tam jest przed tobą, jak patrzysz w tą stronę, tą, którą teraz macham tutaj. Jest okno, rozbijasz je, wchodzisz i masz kolejne ciasto. Tutaj jest już ciasto zabrane. Jedno ciasto jest w tym pokoju. I ostatnie ciasto. My sobie tutaj już ten pokój odblokowaliśmy na samym początku. No właśnie. Ale nie mamy otworzonych drzwi, bo sąsiad musi nas złapać. Więc się mu damy złapać. Żebyśmy mieli chociaż... No, musimy mieć noc i potem dzień. Czyli musimy się dać złapać. Albo po prostu skoczyć. Gdzie jesteś, sąsiedzie? Poszukamy go. Nie ma. No to po prostu skoczymy. Trzeba tak zrobić co najmniej dwa, trzy, jeszcze dwa razy. Sąsiad. Where are you? O, złapał mnie? Dobra. Weźmy sobie tą konewkę. Nie mogę, mam jeden kawałek ciasta. Wyrzucę go sobie tutaj.
Dobra. Sąsiad był na drabinie. No trudno. W pokoju dnia i nocy jest ciasto. Pokażę na swoim wybierz akt, nie załaduj. Bo nie chce mi się tam wchodzić, a już mnie złapał, to bym musiał dać się złapać jeszcze jakieś 3 razy. Chwila. To było chyba to. Więc w pokoju dnia i nocy będzie jedno ciasto. Ja opowiem zagadkę z tym pokojem dnia i nocy. Bo to jest bardzo, ale to bardzo ważny ten pokój. Bo bez niego się tam nie dostaniecie, tak to działa, że bez niego nie dostaniecie tego kawałku ciasta. Siup. Plum, plum, plum. I tutaj właśnie jest manekin z gramofonem. Tutaj trzeba postawić ten gramofon i tutaj w tym oknie będzie manekin. A teraz my chcemy się dostać nie tutaj, lecz chyba tutaj. Sprawdzę. Jeszcze raz. Tutaj jest właśnie nocy. A my chcemy się dostać, no pięknie. Dobra, idziemy za tym. O, tutaj. Pamiętam, że trzeba było iść tutaj po schodach. Tutaj. I tutaj był pokój nocy. I potrzebowaliśmy go odblokować. I po prostu to działa na ten sposób, że... A w sumie powiem w następnym odcinku. Więc jak chcecie się dowiedzieć, to wbijajcie. Zagadka pokoju i tutaj. Jak wejdziemy do pokoju nocy, tutaj na tym talerzu, na tym stole zostaniemy ciasto. I to jest nasze... Dobra. Kolejne ciasto. Pokazałem wam już dwa, już mówiłem, że w pokoju.
Dobra. Chwila. Tutaj na to. I tutaj jak wejdziecie tutaj podsadzicie się trzema pudłami, no mi to nie wychodzi. Jak podsadzicie się trzema pudłami, rozbijecie tamte okno, to będziecie mogli mieć normalnie właśnie ten pokój z ciastem. Cześć, sąsiad. Uspokój się. Trzeba coś znaleźć. Dobra, to. Dobra. Wracamy go, żeby nas nie patrzył. Bo przeszkadza czasami. Dobra, wyleciał. Wiem, że... Dobra. Williams zaraz wróci, bo to było słabe jakieś wybicie. Nie tu, tu. Jak chcecie, żeby nie otwierać tej bramy, żeby sąsiad nie miał dostępu do niektórych z tych pokoi, polecam wam wchodzić sobie tutaj i tutaj. Teraz wchodzimy tutaj. Ja pozdejmowałem te obraz. Ciekawie. Zostałem zabity przez pudełko. Daj mi. O, dobra, już mam coś. Co sąsiad? Dostał. Dobra. Teraz czekamy. Pięknie. Dobra. W inny sposób. Dobra. I tutaj wchodzimy. Zostawcie mnie pudełka. Wchodzimy do tego pokoju z urodzinami. Stawiamy wszystkie cztery ciasta na talerzach. Właśnie w ten sposób. I stawiamy manekiny. Tylko muszą być na stojąco. No, to nie wyszło. Stawiamy wszystkie manekiny.
Jeszcze jeden manekin. Tutaj stoi. Stawiamy w ten sposób. I dostaniemy, i wtedy z góry otwiera nam się prezent. Z prezentu wylatuje nam pistolet i możemy sąsiada strzelać z tego pistoletu, no bo on nam już nic nie zrobi. Ta kamera jakby stała, tak wygląda, ale nie stoi. No, znowu. Co się stało? Nie mam pytań. Dobrze. Więc macie wtedy pistolet. Dostajecie za niego, jeżeli gracie na PS-ie, dostajecie na pewno za niego trofeum. I możecie na przykład, gdy sąsiad was będzie próbował zaatakować, wybija okna, możecie chwytać jego naboje, możecie nim spowalniać sąsiada. O właśnie w ten sposób, jak on do was biegnie, możecie w niego strzelać i wtedy on do was nie będzie biegł, no bo trafiają go strzałki, wasze pociski i nic wam nie może zrobić. Jesteście tak naprawdę nietykalni, możecie go strzelać i uciekać, o właśnie w ten sposób. I możecie uciekać. Nic wam nie jest w stanie zrobić, a wy macie pistolet, trofeum i rzecz na przyszłość, dzięki co pozwoli wam zwyciężyć Wilsona. No. I to w sumie jak na dzisiaj to tyle w dzisiejszym materiale. Dziękuję za oglądanie i miłego dnia. A, i tutaj Mistrz Yodu, więc no. Subujcie, lajkujcie, jeżeli podobało wam się wideo i na pewno gdy wam kiedyś pomoże, to albo teraz nawet, to pamiętajcie o subie, lajku. No i oczywiście, no i to w sumie tyle, jak na dzisiejszy materiał. Dzięki i cześć.